Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie i cieplutko. Dzisiaj kolejny poradnik z serii informacji całkowicie dla początkujących na temat modułów z firmware'em ATNEL WiFi ESP. Tak, dzisiaj poradnik dotyczy tylko i wyłącznie modułów z naszym firmware'em. Otóż zakupiliście, wiele osób zakupiło już te moduły i teraz chciałyby wiedzieć, co dalej. Macie bowiem wgrany w tych modułach jakiś tam podstawowy, na dzień dzisiejszy już stary firmware. Dlaczego stary na dzień dzisiejszy? Bo jak wiecie, w tej chwili ja bardzo silnie rozwijam te firmware'y, będą pojawiały się coraz nowsze wersje. Posiadacie właśnie firmware w wersji 1.0.5. Jesteście w stanie sprawdzić, jaka to jest wersja na dwa sposoby. Albo poprzez rzucenie okiem na wyświetlacz, ponieważ gdy kupujecie, to te moduły zgłaszają się domyślnie w trybie AP, Access Point i jednocześnie wyświetlają i cały czas ta informacja jest wyświetlana na ekranie, że program użytkownika uruchomiony jest z partycji pierwszej i wersja firmware'u to 1.0.5. Ja widzę, że ten firmware jest jeszcze naprawdę w starej wersji, ponieważ świecą tutaj na naszej płytce motherboard, której wy być może kiedy kręcę ten poradnik jeszcze nie macie, ale skoro świecą te diody na wyjściach ekspandera, to ja wiem, że to jest właśnie wersja, która jeszcze nie obsługiwała ekspanderów na I2C tych MCP23008. A zatem cóż, trzeba by było sobie taką wersję zaktualizować, ale w jaki sposób? Na dzień dzisiejszy opowiem o tym i użyjemy do tego celu programowania sprzętowego. Nie, nie, jeszcze nie użyjemy, w tej lekcji Wam nie pokażę, jak to zrobić za pomocą Wi-Fi, jak zupgrade'ować firmware, ale będzie to możliwe wkrótce, nie martwcie się, tylko że chciałbym, żebyśmy szli małymi kroczkami, krótkimi poradnikami, żeby jak najwięcej zrozumieć. W tym celu przełączę się na ekran komputera. Widzimy również tutaj naszą płytkę. Widzicie też tutaj na górze, może jeszcze raz wrócę na chwilkę do tamtej kamery, na górze widzicie tutaj, pokażę długopisem, trzy diody Magic LEDowe WS2812B. Wprawdzie one powinny mieć takie szkiełko, spodziewacie się, i tam widać jakąś strukturkę, ale ja je zamalowałem takim od kobiecym lakierem do paznokci białym, po to, żeby fajnie rozpraszały światło i po to, żeby fajnie było to widać w kamerze, żebym Wam mógł pokazać przy okazji, że tak, już zaczynam od wersji firmware'u 1.0.7 wszczepiać możliwość obsługi takich diod za pomocą Magic Herculesa, który znajduje się akurat na pokładzie naszej płytki Motherboard ATNEL WiFi ESP Motherboard, albo Wy będziecie mogli to w przyszłości podłączać, tylko trzeba będzie mieć właśnie nowszy firmware. Wasz firmware 1.0.5 jeszcze nie potrafi tego robić. A zatem, moi drodzy, przełączam się teraz na ten ekran. Widzimy, że mamy wersję 1.0.5 i spróbujmy sobie zobaczyć, jakie mamy dostępne wersje nowszych firmware'ów, czy to można sobie zamiennie robić, już wgrać nowszy firmware, a później znowu starszy, a może jeszcze nowszy. Pamiętacie o backupach? Przypominam Wam, że najpierw trzeba zrobić po zakupie backup tego podstawowego 1.0.5.
Nie chodzi o to, że będziecie mogli sobie odzyskiwać z backupów, ale jednak za każdym razem możecie sobie zrobić dodatkowego backupa z nowym firmware'em. Pamiętajcie, gdyby one kiedyś zniknęły z naszej strony, coś się stało, a ten akurat firmware będzie Wam bardzo, bardzo pasował. Z backupem zawsze to odtworzycie. A zatem, jak pamiętacie, do tego celu używaliśmy ostatnio programu Atnel Wi-Fi Tools. Dzisiaj też go uruchamiamy. Interesuje nas dzisiaj znowu tylko zakładka RS232, czyli programowanie sprzętowe, ale nie za pomocą Create Backup, Restore Backup. To nas nie interesuje. Interesuje nas wgranie firmware'u. Można zrobić wgranie firmware'u na dwa sposoby. Albo za pomocą przycisku Import. I go można zaimportować firmware, który sami piszecie w Eclipsie na podstawie naszego kursu ESP i RTOS, ale to nie jest tematem dzisiejszego poradnika. Albo za pomocą aktualizacji przez stronę Atnel. I do tego służy taka rameczka w prawym górnym rogu tego programu z napisem Use Atnel Wi-Fi Firmware. Słuchajcie, gdy to klikniemy, to pojawi się okienko, które pokaże dostępne na dzień dzisiejszy wersje firmware'u. Można w nich wybierać, jak w śliwkach, robaczywkach, który firmware Wam bardziej pasuje, ten możecie sobie wgrywać. Ja będę tam dodatkowe opisy robił. Zwróćcie tylko uwagę, że tą ramkę widać wtedy tylko, kiedy przełączamy się pomiędzy zakładkami FOTA i RS232, a więc będzie można w przyszłych poradnikach, jak zobaczycie, również aktualizować za pomocą Wi-Fi firmware, czyli w ogóle nie sprzętowo, bez udziału przejściówki żadnej. Ale mówię, do tego dojdziemy później. Dzisiaj nauczmy się jednak sprzętowo, bo to jest bardzo ważna opcja. Gdy natomiast klikniemy w zakładkę Info, ta ramka znika i gdybyśmy tam postawili wcześniej ptaszka, zobaczcie, postawię tego ptaszka, pojawi się okienko, takie chwilka pobierania z internetu i proszę bardzo, zobaczyło, że na naszej stronie teoretycznie dostępne są trzy różne rodzaje firmware'ów. 1.0.5 to macie już wgrany, no to do niego nie ma co aktualizować. Można by było zaktualizować do wersji 1.0.6. O, tu mamy w opisie, że ta wersja już poprawnie obsługuje ekspandery I2C, a więc gdybym wgrał tę wersję, to prawdopodobnie te niebieskie diodki, które widać w tej drugiej kamerze, które pokazują długopisem, powinny zgasnąć, tak? Powinien być stan prawidłowy taki, że po włączeniu żadna diodka się nie świeci. Ale na dzień dzisiejszy specjalnie dla Was, moi drodzy, przygotowałem firmware 1.0.7. I trzeba oczywiście, żeby wgrać taki firmware, to dwa razy w niego kliknąć. Ale zanim do tego dojdziemy, to zwróćcie uwagę, że gdy tu postawiłem ptaszka, to zniknął mi przycisk import. A więc kiedy wgrywam firmware atnelowski, to nie mogę wgrywać własnego firmware'u. Oczywiście, gdy wyłączę ptaszka, to nie mogę wgrać atnelowskiego firmware'u, pomimo że będzie pobrany do folderu, ale za to będę mógł wgrywać te inne firmware'y, o czym będzie oczywiście w innym poradniku. Jeszcze raz ptaszka włączę i zobaczcie, że przełączenie się na zakładkę Info spowoduje, że tamto okienko z firmware'ami zniknęło, zniknęła ta rameczka i przy powrocie znowu ptaszek jest odznaczony, a więc nie można. Pokażę Wam jednocześnie folder, Tutaj Wam wcześniej pokazywałem te foldery, gdzie mieliśmy backupy na przykład tworzyliśmy ostatnio w ostatniej lekcji, a tutaj w folderze FW, czyli firmware, będą się pojawiały firmware'y do zaprogramowania modułów. Albo te, które własne piszecie, ale o tym kiedy indziej, albo te, które będziemy ściągali właśnie ze strony. Jak to działa? Myślę, że na początek spróbowalibyśmy, myślimy sobie, ok, może wrzućmy od razu najnowszy, co tam po drodze jakiś 1.06, może 1.07. Tu jest na górze napisane double click on the selected item, czyli dwukrotnie kliknij na wybraną pozycję, po to, żeby przygotować to, pobrać i przygotować do wgrania. No to klikam na 1.07, a tu o taki przykry komunikat na dzień dzisiejszy, ale zaraz to poprawimy. Firmware user 1.07, czyli wersja 0.7, not yet exist on web server. A więc już jest zapowiedź, czasami będzie, ale gdy pojawi Wam się taki komunikat, to znaczy, że ja jeszcze tego fizycznie firmware'u nie wrzuciłem, ale już nad nim pracuję, moi drodzy. Ale zobaczcie, gdy kliknę w wersję 1.06, dobra, to na dzisiaj mamy możliwość w takim razie 1.06. Klikam dwukrotnie i proszę bardzo, zaczyna się pobieranie i przygotowanie tego firmware'u, obrabianie, deszyfrowanie i tak dalej, i tak dalej, bo tu są pobierane pliki zaszyfrowane, tu jest taki zegareczek, który mówi o tym, że cały czas trwa ten proces. Zobaczcie, że to trwa, trwa. Pierwszy user 1 już jest odszyfrowany, tam przygotowany do wgrywania i gdy się pojawi komunikat firmware ready to use, możemy kliknąć już przycisk write. Jednocześnie rzućmy okiem do folderu FW i zobaczcie, pojawiły nam się dwa pliki user1, user2 bin, ale w wersjach ładnie widzimy w nazwie 1.06, 1.06. Tyle tylko, że mają rozszerzenie sbin. Jakbyście podejrzeli sobie te pliki, są to wersje zaszyfrowane, niedużo Wam to powie, ciężko je tutaj powiedzmy sobie rozszyfrować samemu, ale program będzie potrafił to zrobić. Przy czym zauważcie, że gdy wyłączę tego ptaszka, klik, to jest żmudna operacja, to teraz gdy kliknę write, no to okazuje się, że nie mogę nic wgrać. A dlaczego? Bo w tym folderze nie ma pliku takiego jak user1 bin, nie z tymi rozszerzeniami, nie sbin. A no właśnie, gdy wyłączony jest ptaszek, to program próbuje zaprogramować plikami, które były zaimportowane z Eclipse'a, gdy sami piszemy taki firmware. Ale my dzisiaj tego nie omawiamy w poradniku. Więc co? Żeby znowu można było to zrobić, to trzeba żmudnie kliknąć jeszcze raz tutaj, dlatego się tak w kółko to nie służy do zabawy. Jeszcze raz muszę tutaj dwa razy kliknąć i niestety, pomimo że te pliki mam już na dysku, moi drodzy, to zobaczcie, że te pliki muszą być od nowa obrobione, co chwilę trwa, tak? No tak tylko Wam podpowiadam, no ale nikt nie będzie co chwilę banglował sobie, a zresztą to nie są też takie długie operacje. Im wolniejszy komputer, to to troszeczkę wolniej trwa. Tu akurat zobaczcie, obróbka jednego pliku trwa około 8 sekund u mnie na komputerze, po 8,5 sekundy, 8,5 sekundy. I teraz mam dostępny przycisk Write, ustawione nawet na taką prędkość COM3, tak jak robiliśmy odtwarzanie czy wgrywanie backupa. Klikam sobie Write. Zobaczcie, że jednak to wgrywanie to jest nie wgrywanie całych 4 MB, Trwa dosyć szybko. Na dole na wyświetlaczu wyświetla nam się wersja 1.05. Te diodki świecą, a teraz uwaga, po uruchomieniu diodki zgasły i za chwilkę powinna się pojawić wersja jaka? 1.06. Oczywiście może paść pytanie z waszej strony, no dobrze, Mirku, ale czy ja mogę tą drogą sobie ściągnąć i wgrać ten firmware? Ależ oczywiście, że możesz, ale ja proponuję dla was na wszelki wypadek zbackupowanie. Gdy wgracie sobie taki firmware 1.06, to zróbcie sobie jednak backup tego firmware'u, ja już tutaj go nie będę robił. W sufiksie sobie dodajcie, że to jest backup firmware'u 1.06 dla tego modułu, oprócz tego, który zrobiliście pierwszy po zakupie. Pamiętajcie, żeby robić te backupy po zakupie, bo ja już na dzisiaj stwierdzam, że no miałem sporo telefonów, Mirku, a ja tam się bawiłem komendami AT, coś mi nie wyszło, zrobiłem te komendy, co nie trzeba. Ja się pytam, zaraz, zaraz, hola, hola, a zrobiłeś, panie kochany, firmware backup bezpośrednio po zakupie? No nie, a to trzeba? No słuchajcie, no to ręce mi się załamały. Tu pod filmikiem podam jeszcze raz playlistę, na której będą wszystkie po kolei filmiki, jak trzeba zaczynać pracę z tymi modułami. Zobaczycie, że to nie jest trudne. Tymczasem spróbujmy sobie po prostu wgrać ten starszy firmware. Znowu muszę dwa razy kliknąć na ten firmware, pojawia się zegareczek i pobieranie i ściąganie, przygotowywanie tych zaszyfrowanych firmware'ów do tego, żeby można było przywrócić starszą wersję. Nie z backupa, tylko z naszej strony. To ktoś powie, to po co robić backupa, skoro na stronie są? No ale zobaczcie, na dzień dzisiejszy ta lista jest krótka, docelowo będzie bardzo długa. Być może stare, najstarsze firmware'y zostaną usuwane z tej listy, a wy będziecie chcieli kiedyś wrócić. No to warto takie backupy sobie robić, ileż to miejsca zajmuje. Zobaczcie, klikam w międzyczasie, ja tu będę gadał, niech nam się wgrywa wersja 1.05, cofnięcie, zobaczycie, że te diodki się znowu zapalą, nie będzie obsługiwany ekspander, a my sobie przywrócimy, proszę bardzo, tadę, wersję 1.05. Proszę bardzo, już widać po tych diodkach, że to jest 1.05. No ale dobra, ciekawostką dzisiejszą jest wersja 1.07. Spróbujemy ją za chwilkę zaktualizować, bo tutaj już w tej wersji firmware'u najnowszej przygotowałem, wszczepiłem po raz pierwszy, na razie tylko testowo, sterowanie Magic LEDami, moi drodzy, diodami adresowalnymi typu WS2812. Jest to wersja testowa, można powiedzieć, firmware'u. Ja pomijam, że ona zawiera wszystkie właściwości typu możliwość trybu transparentnego, robienia serwera HTTP na procesorach i tak dalej. Tak wszystko ma, ale oprócz tego wstępnie wszczepioną obsługę takich Magic LEDów. Tyle tylko, że ja sobie wymyśliłem, żeby te trzy diodki w jakiś sposób użyć. Wykorzystam te trzy diodki, żeby były one odzwierciedlały pewne statusy pracy naszego modułu ESP.
Może się to komuś przyda, a może się nie przyda. Warto potestować, zobaczyć, jak to działa. Ja za chwilę odblokuję na serwerze ten firmware, żeby go jednak można było pobrać, bo jak widzicie na razie, gdy klikam, to nadal mamy, że jeszcze nie istnieje na serwerze. Ja sobie tu zrobię obok w innym okienku pewne czary mary. Ten moduł przywrócę, słuchajcie, żeby on był dostępny do pobierania. I teraz zobaczcie, gdy jeszcze raz kliknę na nim, jest zegareczek, proszę bardzo, downloading już się pojawiło, a nie error. I zobaczcie, że w międzyczasie te firmware'y wszystkie SBIN tutaj nam się pojawiają, ale jak pamiętamy, sami z nimi nic nie zrobimy, można je tak naprawdę za każdym razem skasować, nic one nam tutaj nie dadzą, ciężko je będzie w inny sposób wykorzystać, za każdym razem trzeba klikać ptaszka, pobierać, to musi przelecieć tutaj całą tą te pewne certyfikaty odczytać z tych plików szyfrowanych, ble, ble, ble i tak dalej, żeby były gotowe do pracy. A zatem, moi kochani, ja mam podłączone tutaj za pomocą dwóch zworek na mojej płycie. Do Magic Herculesa trzeba podłączyć dwie linie, D-in, czyli MOSI i SCK. I ja mam podłączone to w ten sposób, że SCK jest podłączony do GPIO 13 naszego modułu. Nieważne, czy masz Node MCU, WMOSa, nasz moduł. Jak masz pin GPIO 13, to proszę bardzo, można go podłączyć, a masz na pewno Magic Herculesa. Wiele osób wiem, że jest tutaj, które mają Magic Herculesy. Być może będą chciały sprawdzić, podłączyć sobie te trzy diodki. Nawet jeśli nie macie płytki Wi-Fi, Mother Wi-Fi Board, to pewnie będziecie mieli sobie gdzieś tam jakiś kawałeczek taśmy, zobaczcie, LEDowej. O, i też można podłączyć sobie po prostu do wyjścia Magic Herculesa i sprawdzić to dzisiaj, co będzie się działo. A więc zobaczcie, moi drodzy, wgrywam ten wsad w końcu, żeby już za dużo nie gadać. I sprawdzimy, co się stanie, czy te diodki może przy starcie w ogóle zaświecą, czy coś, czy pojawi nam się wersja 1.0.7. Tada, proszę Państwa, coś się dzieje ciekawego. Pojawiła nam się wersja w końcu 1.0.7 firmware'u. Na początku, jak widzieliście, mignęły wszystkie diodki na czerwono. Jeszcze raz kliknę sobie przycisk reset. Zobaczcie, na chwilkę na czerwono, po chwili jedna się zapala na zielono. Co to oznacza? Otóż od razu wyjaśniam, że ta diodka po lewej będzie nam dawała status, czy uruchomiony jest tryb Access Point w naszym module. Tak? Bo kiedyś ktoś mnie zapytał, Mirku, takie miałeś stare moduły Atnel Wi-Fi 232T i tam na ich pokładzie była taka diodka niebieska, która sygnalizowała, że na przykład ktoś się tam podłączył do modułu czy coś. To było biedne, słuchajcie, była jedna diodka. Na tych modułach z kolei oprócz diodki zasilania nie mamy żadnej innej diodki, za to mamy wyświetlacz. Ale jak ktoś nie ma wyświetlacza w Node MCU, to mówi, no to po czym ja będę poznawał? Proszę bardzo, kolejna opcja to będą właśnie diody adresowalne. A więc nasze moduły z fabryki, jak przychodzą, to mają uruchomiony, jak wiecie, tryb Access Point. Dlatego jak on się uruchamia, to zapala się diodka od razu zielona, jeśli ten tryb się prawidłowo uruchomił. W tym momencie ja wezmę sobie jakiś telefon i Wam pokażę, że gdy wyszukam sieć tutaj w tym telefonie, to zobaczycie, że taki moduł się pojawił. O, tutaj się pojawił, długopisem go też pokazuję, proszę bardzo. Atnel Wi-Fi 54EEEC to jest końcówka jego MAC adresu i ten moduł się pojawił jako access point. Ale można go wyłączyć za pomocą odpowiedniego polecenia komendy AT, AT plus Wi-Fi mode, które może przyjmować wartości 0, 1, 2, 3 i tak dalej. Zaraz się tym pobawimy. Druga diodka będzie symbolizowała mi podłączenie się modułu do naszego routera. O ile skonfigurujemy nasz moduł za pomocą komendy AT, chociaż jednej, żeby podać SSID naszego routera i hasło, żeby się można było połączyć. Ale żeby to zrobić, to trzeba wziąć jakiś terminal, najlepiej terminal naszej firmy ATB ESP Terminal. Zobaczcie, biorę sobie tutaj to okienko mogę zmniejszyć. Tutaj wezmę troszeczkę ponad moją głową, żeby było. I teraz zobaczcie, robię connect. Moduł się zrestartował i zobaczcie, że po restarcie jest w trybie Soft AP Mode, który jest pod takim adresem i naszym modułom będzie w stanie przydzielać adresy od 162, 168, 8, 2 do 10. Kilka modułów będzie można sobie, kilka telefonów czy tam komputerów można podłączyć. Ale ja mogę za pomocą na przykład polecenia AT plus Wi-Fi Mode 0 w ogóle wyłączyć funkcjonalność Wi-Fi w naszym module. Nie zawsze może być potrzebna. Czasami przecież dzięki temu, że będzie moduł obsługiwał moduły różne IoT typu I2C, zegarki, to nie zawsze będzie musiało być Wi-Fi, chociaż Wi-Fi jest przydatne. Zobaczcie zatem, gdy przestawię go w tryb Null Mode, to ta diodka zgasła. Mamy trzy czerwone diodki, tak? Chcielibyśmy w takim razie teraz podłączyć się do naszego routera. Trzeba by było wybrać AT Wi-Fi Mode, ale tylko do naszego tryb STA, nie AP STA, tylko tryb STA, czyli jedynkę. Proszę bardzo, robię klik i on próbuje się podłączyć. No ale próbuje się podłączyć i nie może, bo on jest świeżo, kupiliście go, ten moduł, on nie ma zaprogramowanego przecież waszego routera. Dlatego trzeba wtedy użyć takiej komendy AT, na przykład AT plus Wi-Fi STA, tylko tutaj możecie sobie wprowadzać 0 zamiast jedynki, może być jedynka, to kiedy indziej wyjaśnię. Tu podacie sobie w cudzysłowie nazwę SSID waszego routera, tu podacie hasełko, klikniemy Send i ta komenda spowoduje, że moduł jednocześnie podłączy się za chwilkę do naszego routera, a wy obserwujcie środkową diodkę, która ma podawać stany naszego. Proszę bardzo, tada, mamy diodkę niebieską. Jest, jest, działa, działa status. To spróbujmy sobie przełączyć moduł z powrotem w tryb 2, tylko w AP. Proszę bardzo, klik, tylko w AP.
Proszę bardzo. Wi-Fi Mode 2. On tam próbuje się łączyć, ale coś na razie nie może. Ja zrobię mu restarta, proszę bardzo, tędy, bo jest zielona diodka się zaświeciła. A zróbmy mu teraz z powrotem Wi-Fi Mode 1, czyli jeszcze raz STA. Ot tak, żeby zobaczyć, że te diodki działają. On znowu spróbuje się połączyć do routera i słuchajcie, poszło. Jednocześnie na wyświetlaczu pojawił się numer IP, który dostaliśmy z routera. Ale za pomocą Wi-Fi Mode 3 możemy go przestawić w tryb APSTA, czyli powinna się zaświecić i diodka zielona, i niebieska. Uwaga, send, proszę Państwa, i jak widzicie, mamy po restarcie włączony zarówno, zaraz zobaczycie, zaraz Wam to pokażę. Proszę bardzo, mamy zarówno włączony tutaj Access Point, widać go tutaj w Station AP Mode, bo to jest wartość 3, a jednocześnie na dole jesteśmy podłączeni do routera i dostaliśmy taki oto adres z naszego routera dla naszego modułu, który może pracować i w takiej, i w takiej postaci. Zastanawiacie się być może, ja wiem, że no okej, już sobie omówiliśmy aktualizację firmware'ów, teraz to już tylko takie ciekawostki mówię o jednym ze sposobów wykorzystania Magic LEDów do statusów. Może Wam się to przyda, może się nie przyda. Nie wiem, czy tę opcję wszczepić tak naprawdę do naszego firmware'u, czy nie, bo wiecie, ona, jak będziemy potrafili naszym modułem sterować Magic LEDy, to to będzie służyło również do dużo poważniejszych celów, sterowania taśmami Magic LEDowymi, sterowania wyświetlaczami nawet, ale ho, ho, spokojnie, hola, hola. Na to to jeszcze przyjdzie czas później. Zastanawiamy się teraz pewnie, do czego służy ta prawa dioda, która się cały czas nam świeci na czerwono. Otóż słuchajcie, postanowiłem dorobić taką funkcjonalność, że jak mamy nasz moduł w trybie Access Point, to żeby ta trzecia diodka sygnalizowała, że ktoś się podłączył do naszego modułu. Proszę bardzo, biorę sobie nasz telefon, w którym Wam pokazywałem, że nasz moduł jako AP jest widoczny. Sekundkę go tutaj znajdę, już widzicie go, jest tutaj. Klikam, słuchajcie, paluchem, żeby się podłączyło, a jednocześnie odsłonię tą diodkę, klik. I zobaczcie, tada, diodka zrobiła się fioletowa. Co oznacza, a w terminalu jednocześnie widać, że podłączył się moduł o takim, czyli telefon tak naprawdę, podłączył się telefon o takim MAC adresie, podłączył się, urządzenie się podłączyło o ID 1, a jednocześnie to urządzenie dostało adres z końcówką numer 2. Ale i diodka nam ładnie świeci na fioletowo. Oczywiście jeśli się rozłączę, to ta diodka zgaśnie, ale spróbujmy podłączyć się drugim telefonem. Już go tu nie będę brał pod kamerę, słuchajcie, ale podłączę się kolejnym telefonem. W terminalu będziemy widzieli, że jest kolejny telefon. No ta diodka nadal będzie się świeciła na fioletowo, ale za to przy rozłączaniu, jak jeden odłączę z telefonów, to ona nie powinna zgasnąć. Dopiero jak wszyscy klienci się odłączą. No to proszę bardzo, moi kochani, już tutaj tylko włączę sobie PIN do tego telefonu i podłączam się również do modułu naszego ESP, który tutaj widzimy z zaktualizowanym firmware'em. Sekundka, o, już powinno za chwilkę pójść.
No, połącz mi się tutaj ten starszy, mam telefon jakiś to... Kilkakrotnie klikałem, słuchajcie, i mi się tu pojawiło ileś razy disconnected, connected. Słuchajcie, pojawił się adres dwójka, ale to nieprawda. Jeszcze raz się podłączam. Uwaga, bo jednak z tymi starymi telefonami to jest żenada, jak to działa słabo. Ale sekundkę czekamy. Jest, pojawiło się, że ID numer 2, connected, za chwilkę powinien się pojawić adres, znowu pula adresów, zobaczcie. Pierwszy moduł z ID 1 był z końcówką 2, a ten drugi się podłączył z końcówką 3. Mógłbym podłączyć jeszcze trzeci telefon i tak dalej, ale dobra. Teraz spróbuję odłączyć jeden z tych telefonów. A więc uwaga, jeden odłączam, czyli przełączam się na mój router. Zobaczcie, STA disconnected. I w takim razie ten z dwójeczką prawdopodobnie się odłączył. Diodka fioletowa nadal świeci, ale jeśli tym drugim telefonem odłączę się, tak, uwaga, proszę bardzo, odłączony, diodka fioletowa się zgasiła. A więc mamy przepiękny w tym firmware'ze, takim testowym na razie, potraktujcie go jako testowy firmware po drodze, tak, jeśli chodzi o te diody. Ja postaram się na końcu filmiku zrobić taką planszę, w której taki narysuję uproszczony schemat, do których pinów podłączyłem wejścia Magic Herculesa, a wyjście Magic Herculesa mam podłączone do trzech diodek, ale wy wyjście Magic Herculesa możecie równie dobrze sobie podłączyć, moi drodzy, jak wam pokazywałem, do takiego paseczka małego z trzema diodkami i możecie sobie potestować te statusy. Ja to też tak robiłem. Wiem, że jeszcze nie macie tych płytek Atnel Wi-Fi Board, ale wszystko powinno tutaj śmigać. Jednocześnie tymi diodkami można powiedzieć, że można się również bawić poprzez zmianę trybu pracy, czyli gdy dam Wi-Fi Mode 0, Null Mode, wyłączamy i AP, i STA, to wszystkie diodki powinny mi się zaświecić na czerwono. Co, jako się rzekło na początku, działa wszystko bardzo ładnie, a więc już wiecie, w jaki sposób aktualizować firmware'y. Mam wersję 1.0.7, ale gdyby czasem w nowszym firmware'ze coś Wam źle jednak działało, zmieniły się jakieś warunki pracy, lepiej by Wam odpowiadał ten poprzedni, to już wiecie, że wystarczy kliknąć na przykład z powrotem na wersję 1.0.6 albo 1.0.5, na ten pierwotny to nie ma co. On się pobierze, tutaj się jakby zdeszyfruje i pięknie można za pomocą przycisku Write wgrać go sprzętowo do naszego modułu. I nie ma co się bać. Słuchajcie, bo też już mnie ktoś zapytał, dobra Mirku, ale jak ja nadpiszę ten firmware jeden czy drugi, to czy ja nie zniszczę aktywacji tego modułu? Nie, słuchajcie, to jest wszystko tak wymyślone, że nie zniszczysz żadnej aktywacji. Jeśli dokąd będziesz się posługiwał tym programem Atnel Wi-Fi ESP Tools, to nie jesteś w stanie zniszczyć aktywacji. Owszem, kiedy zaczniesz się posługiwać takim programem jak na przykład MK ESP Tool, który był prezentowany w kursie chociaż chyba nawet po kursie ESP w drugiej części rozszerzonej ten program będzie prezentowany, no to tym programem rzeczywiście można, moi drodzy, zniszczyć sobie aktywację. Więc polecam tym programem się nie bawić na naszych modułach Atnel Wi-Fi, ale tym programem Atnel Wi-Fi Tools bawcie się do woli. W kolejnym poradniku omówię Wam, jak aktualizować firmware przez Wi-Fi, a w jeszcze kolejnym, jak wgrywać własne firmware'y bez obawy o utratę aktywacji. Tak, własne firmware'y. Nawet jak się będziecie uczyli do migania diodą i tak dalej, nie macie żadnego innego modułu Wi-Fi, tylko atnelowski Wi-Fi. I nie musicie się bać, o Boże, jak wgram tam swoje miganie diodą na kursie ESP, to zniszczę aktywację. Wcale nie zniszczysz. Przede wszystkim zrobisz backupa, to już masz podstawę, że tej aktywacji nie zniszczysz. Po drugie, jeśli własny firmware z tego Eclipse'a, z kursu będziesz wgrywał za pomocą przycisku import, o którym opowiem później, to też nie jesteś w stanie zniszczyć, mój drogi czy moja droga, aktywacji w naszych firmware'ach, a backup zawsze się przyda. I to by było na tyle w tym kolejnym krótkim poradniku. Zapraszam na kolejne i pamiętajcie, na dole umieszczam link do całej playlisty, którą trzeba naprawdę po zakupie najlepiej obejrzeć po kolei te poradniki, bo będę po kolei wyjaśniał wszystkie takie podstawowe rzeczy, a potem coraz dalsze zastosowania modułów, działanie z bootloaderami dla AVR-ów, dla STM-ów, no i mnóstwo, mnóstwo. Wiecie co, no tutaj będę w stanie dużo stworzyć materiału, tak jak kiedyś dla naszych starych modułów Atnel Wi-Fi 232T. Będzie się działo, tymczasem uciekam, pozdrawiam serdecznie, hej!